Mogę już, tak? Dzień dobry. <laughs>
<laughs> Za pauzę.
Dzisiaj losujemy sezon czwarty. Będzie w kolejności losowana pierwsza liga, potem ekstraklasa i na koniec puchar. Taka wiadomość, ponieważ idzie już lato, niektórzy pojadą na urlop, to informacja dla tych szczególnie, którzy są w wyższej lidze, czyli w ekstraklasie. Jak ktoś jedzie na urlop na 3 tygodnie, 4, może zgłosić to i zawiesić swój udział, przez to nie spadnie, nikt na jego miejsce nie będzie grał, ale on w tym sezonie jednym może sobie w ciągu roku wziąć ten urlop i myślę, że to będzie duża pomoc dla tych, którzy jadą na urlop.
Ale to robimy półtora miesiąca sezonu.
Nie. I teraz tutaj mamy losy. Jest 13 uczestników w pierwszej lidze, 16 drużyn do rozlosowania. Chodzi o to, żeby ta 16 tych drużyn, żeby była zablokowana, czyli jak ktoś wylosuje i będzie chciał zmienić drużynę, nie może zmienić na te drużyny, które tu są, czyli te trzy, które nie będą rozlosowane, też nie będą mogły, nie będzie można na nie zmieniać w pierwszej lidze. Od przyszłego sezonu myślę, że w ogóle nie będzie można zmieniać, ale na razie jeszcze przy tym zostajemy. No i co? Maszyna losująca, uruchomimy ją tutaj. I czas przystąpić, żeby nie tracić czasu, do losowania. Tak, proszę bardzo. Tu dzisiaj nie ma syczka, losuje Grzegorz 00 007 6 8 15 34 26, to kierunkowy do niego.
Zastępca, witam.
I masło. A nawet masło bym powiedział. Masło 2. Masło i Grzesiek losujemy.
Już mieszam.
Tak. Czyzes gra Arsenal.
Arsenal.
No losujemy dalej, bo wy rozwijacie dość długo, także ja tu zaraz chyba kawały zacznę opowiadać, zanim wy to rozwiniecie.
Tak pozwijane, tak?
Reguły.
Anglia.
Kamil Woliu, Anglia.
Kamil Boj.
Fiorentina.
Rademenes.
Rademenes.
Rademenes, Fiorentina.
Kosa.
Holandia. <laughs>
On już miał Holandię, no nie?
On już miał Holandię.
Holandia.
Dobra. Podzielimy dzisiaj ten film na dwie części, żeby łatwiej było powrzucać, no nie?
Ostatnio też tak robiliśmy. Kolumbia.
No ale chodzi, że teraz przerwiemy nagrywanie. PW Waldek.
PW Waldek.
Kolumbia.
Kolumbia to ten gościu się wycofał w tym sezonie, nie?
Widać ten? Widać, jak oni pokazują?
Atletico.
Ataket Pasik. Atletico Madryt.
Grali trzeci są w gazie.
Co? Aha, telefon.
No. Awaria systemu. Zapomniałem ściszyć. Daniel
Daniel 3x82 będzie grał Belgią.
Belgia.
Matek.
OSD.
OSD.
Urugwaj.
Chyba podkład muzyczny musimy zapierdzielić. Szenkowski 85.
Szynkowski.
Monako. Dobrze polosował. Będzie awans.
Monaco.
<laughs> Nie mogę.
Chris. Z czego? A to z czego się tak ryje?
Chris.
Chris będzie grał
Czekaj. Mówię tu pani Ola śmieszy.
Podkład muzyczny.
Galatasaray.
Galatasaray.
Widziałam orła.
Grzesiek nie grzeby tam gdzieś, bo pomyślą, że coś tam podkładasz.
Nie, tylko po prostu nie ściszyłem telefonu i ściszam go za każdym razem, kiedy dzwoni.
Odbierz.
Kondzio Poland.
Na live'ie. <laughs>
Milan.
Kondzio Poland Milan.
Oj, wyleciał los.
Kogo tam mamy? Romą zagra
Roma.
O, decydujący.
Arek Koko.
Arek Koko.
On by chyba chciał Atletico.
Ostatniego uczestnika.
I ostatni to będzie Adagio
Adagio.
Benfica.
Benfica. Benfica. I tutaj tylko pokażemy trzy losy, które się nie wylosowały.
No każdy po jednym.
Już ściszyłem.
Każdy po jednym?
Weź wyciągnij tego losa, rozwiń i tylko pokażemy, co zostało. Żeby nie było.
Napoli?
Te drużyny nie zostały wylosowane i je dostaną ci nowi, jeśli będą jacyś, którzy dołączą do ligi. Tottenham, Liverpool i Napoli. No ty w którą stronę pokazujesz?
Ja już pokazywałem dawno temu, ty!
Dobra. Dobra, teraz rozlosujemy ekstraklasę.
Weź nie sztuczkę.
No nie szturchaj, to przecież nie, teraz nie pijemy ani nie jemy, tylko losujemy, tak?
To po co poczęstowałeś?
Wrzucamy tutaj ekstraklasę do tego, to zwiniemy, bo to jeszcze będzie potrzebne. To jeszcze będzie potrzebne. Ja zamieszam. I najciekawszy moment, czyli losowanie ekstraklasy. Mamy 6 nowych osób w ekstraklasie. Drużyny te same. Zobaczymy, co się komu tam wylosuje.
Weź to pomieszaj porządnie. Los.
Aż ci wypadło.
Teraz jest porządnie? Dobra. Już jest porządnie wymieszane w końcu. No i zaczynamy, no nie?
I zaczynamy.
Kaczuch.
Kaczuch.
Juventus.
Juventus.
Do tej pory 3 sezony, kto grał Juventusem, ten wygrywał.
Nie.
Tak.
Co wygrywał? Ja drugie miejsce miałem.
No, o, to wygrywałeś przez większość sezonu.
Tutaj mamy
Syczek.
Syczek.
Bayern Monachium.
Syczka, którego dzisiaj nie ma.
Bayern Monachium.
Bayern Munich.
Munich.
Mucha 165.
Mucha.
Mucha.
Argentyna.
Argentina.
A tobie co dzisiaj? Piłaś coś, tak? No otwieraj, na co ty czekasz?
No czekaj, niech przeczyta, kto to będzie grał.
Lewandowski.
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 Portugalia. On już grał Portugalią, nie?
Portugalia.
Chyba w pierwszym sezonie.
Nie wiem. Portugalią grał Klose.
W pierwszym sezonie?
Nie wiem, w tym.
Nie wiem, w pierwszym sezonie czy... W pierwszym sezonie nawet chyba grał.
Dźwiedzik.
Brazylia.
Dźwiedzik.
Znowu, on teraz grał Brazylią.
Brazil.
On grał Brazylią?
No.
Ja mu zawsze losuję to, co ty miałeś. <laughs>
Tutaj mamy
Jakub.
Jakub.
Jacob.
Barcelona.
Barcelona.
Już starczy. <laughs>
O.
Boskombiak.
Boscombiak.
Manchester City.
Manchester City.
Zamień się z Łukaszem. Marea.
Ciekawe, czy nim będzie leżał w ogóle.
Kiedyś tylko tym grałeś.
13. Psychopata.
Psychopata.
PSG.
Uuu, dobry los.
No.
Ooh.
Jest dobrze.
Zamieszajmy.
No rozwijaj, rozwijaj,
No rozwijaj.
Czekasz na mnie?
rozwijaj. No czekam, żeby było najpierw te nazwisko.
Równocześnie.
No, Bart 1908.
Real Madryt.
Równo rozwijajcie, nie jakieś takie cudowania.
Staramy się równo rozwijać. Tak?
Nie, mi chodzi o niego, że on czeka. Jak rozwinął, to niech pokazuje.
Inter. Mediolan.
Interem zagra Grzegorz.
Grzegorz.
George.
Tobie leżą te włoskie.
Inter Mediolan.
Włochy.
Łukasz.
Włochami zagra Lukas.
No to Łukasz chyba nie będzie happy, coś mi się zdaje.
Czemu? Włochy dobrze, Balotelli tam śmiga. Chyba Włochy lepsze niż ta Argentyna, mi się wydaje.
Tak?
Tak mi się wydaje.
Offspring.
Offspringer.
Chelsea. Oj.
Masło.
Maslo. Hiszpania.
Hiszpania.
Happy?
Nie do końca.
A Grzesiek, ty happy?
Pierwszy raz reprezentacja.
Ja akceptuję
A ty happy?
Ja happy.
każdą drużynę.
<laughs> Ty bardzo happy, kurwa.
Bolo.
Manchester United. Kto został?
Dwa losy.
Został, zaraz ci powiem, on już tu rozwija.
Zobaczymy.
Został Roko.
Rocco.
No to Roko zagra Francją.
I ostatni
I ostatni los.
Ktoś z tych Lokę.
Loke.
Loke. Czy to będzie Loke? Tak, będzie Loke.
Loke i zagra.
Niemcami.
Niemcami.
Loke gra Niemcami.
A chciał Inter.
Loke, Niemcy.
<laughs>
Mogę się z nim zamienić. <laughs>
Tutaj mamy teraz już polosowane. Teraz szybciutko poskładamy te losy z powrotem.
To Niemcy, Francja i Hiszpania.
Teraz wam wytłumaczę, o co tutaj chodzi. Mamy 29 osób i będziemy losować puchar, więc będą trzy losy takie z drużyn. Jak któryś z zawodników dolosuje coś takiego, to znaczy, że ma wolny los.
Niemcy, Francja, Hiszpania.
Także to zasady są bardzo proste. W międzyczasie jak tu zawijamy, ja wam opowiem anegdotę, tak jak na familiadzie.
Ten pan co opowiada i on wam też fajne kawały opowiada, to ja wam też powiem.
Ale mieliśmy przerwać.
Jak euro budowali, a dużo Polaków wyjechało do Anglii w tym czasie tych budowlańców, no to firmy szukały różnych młodych chłopaków i jeden z tych młodych, zaangażowanych studentów przyszedł do pracy na budowę autostrady, no i tam wyczaili, że kurwa trochę nielegalnych rzeczy robią, więc szybko musieli się przenieść, no i tam przenoszą, przenoszą. Młodemu mówią weź to, weź to, weź tamto, no i młody przychodzi kurwa w końcu do szefa, bo już prawie wszystko ponoszone, mówi: szefie, co teraz kurwa wziąć? Mówi: weź spierdalaj. <laughs> Przecież to tako miało być, tak jak... To miało być nieśmieszne, miało być anegdotą tylko, tak?
Szybciej, szybciej.
Te trzy też wrzuciłeś, tak? Te wolne, puste losy już, tak? Te trzy.
Tak, Niemcy, Francja, Hiszpania, tak?
Trzeba będzie dobrze, dobrze wymieszać, żeby to... Grzesiek, ty kurwa nie zginaj, nie możesz zginać po tych liniach, co były, bo patrz, wszystkie tak są, a ty jakoś inaczej zaginasz.
No, staram się.
Patrz, to jest proste, zobacz. Składasz tak, na pół, tak i tak. Bez tego dodatkowego, bez ostatniego zagięcia, no nie? To co to kurwa jest? <laughs>
<laughs> Bolo.
<laughs> Bolo.
Ale nie chodzi o to, jak to jest zawinięte.
Co to jest?
No zobacz, ty na co to naleśniki.
<laughs> Bolo. A to. Aha. To wszystko on pozwijał tam, tak? Nie wzięliśmy?
Grześkowi wybaczamy, to jest jego debiut, wiesz, trema go zżarła.
No.
Nie, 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 nie wrzucaj, nie wrzucaj tych naleśników.
No, tak może.
Ten może być. <laughs>
Naleśników.
Czekaj, kurwa, tak o. Dobra, teraz porządnie trzeba będzie wymieszać to. Tylko tu poprawiam, bo żeby wszystkie były tak samo zawinięte. O.
Co ty fajkę kręcisz?